Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z następnym odcinkiem z ważonej gry. Lądujemy spadochronem i zostajemy zabici przez jakiegoś typa, tak jest, tak wygląda rozgrzewka przed trybem Warzone Call of Duty. Nie no, norma. Jakby widać doskonale, gdzie się spada i tak dalej, także zupełnie nie jest dziwko, tym bardziej, że włączałem sobie O B S-a i tak dalej, także jakby jestem usprawiedliwiony, nie? Swoją drogą, jeżeli jesteś nowy na kanale, to oczywiście cię gorąco witam bardzo serdecznie, zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, obejrzenia przede wszystkim tego odcinka. I również mam informację, że Call of Duty Warzone, czyli Warzone, czyli Battle Royale, wejdzie w miejsce Dead Cells, czyli będzie codziennie o piętnastej standardowo.
Reckon that's a good entry.
Widzę, że tu już kolega zamarkował, sobie potwierdzimy, żeby wiedział, gdzie lecimy.
Disregard last.
No, także wejdzie w miejsce Dead Cells, bo Dead Cells postaram się jakby nagrać moment pokonania giganta i tak dalej, bo cały czas będę sobie grał gdzieś tam offline. Ale no biorąc pod uwagę, że na nagraniach to ciężko <laughs> wygląda w ten sposób, że strasznie długo zajmuje samo dojście do, do giganta i tak dalej, i strasznie dużo czasu na tym schodzi, to na razie przesuniemy sobie to w czasie i tyle, bo generalnie wychodziło na to, że każdy odcinek wyglądał praktycznie tak samo i, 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 i trochę mnie to też złościło, że nie mogę nic nowego zaprezentować i, i, i no to tak wygląda. Więc lecimy sobie w tego koda. W ogóle odkryłem taki hak, jeżeli można to tak nazwać, że jeżeli się leci na spadochronie, znaczy jeżeli wylatuje się z helikoptera, nie? To żeby dolecieć dalej, to wystarczy otwierać spadochron i od razu go odcinać. I wtedy się spowalniamy, jeżeli chodzi o naszą prędkość spadania. Natomiast po otwarciu spadochronu lecimy jakiś kawałek więcej do przodu. Tak mi się wydaje, że tak to funkcjonuje. Mam nadzieję, że się nie mylę. Ktoś tam do mnie strzelał chyba. Dobra, wymieńmy sobie na M trzynaście. A tutaj mamy tego, to też wymienię. Strzelałem, dobra, zamknę się, muszę się skupić, cholera.
I'll drive. Strap yourself in.
Podjechać do moich teammateów. Lądowali jednak troszeczkę gdzie indziej. Ja no, w miarę w tym samym miejscu. Dobra, to może ja zlutuję ten budynek, bez sensu tak się wycofywać. Stawiać ten lut, tym bardziej, że skrzynkę już słyszę tutaj. Dobry. Uuu, strzelba, nie, w ogóle mnie to nie interesuje. Um, wymienimy sobie na lekki karabin maszynowy, który wcale nie jest lekki, bo jest dosyć ciężki. Skrzynia z zaopatrzeniem jest lepsza od systemu Trophy. Moim skromnym, skromnym zdaniem.
Tu już mamy fulla, jeżeli chodzi o amunicję. Kogo tu nie widzę, dobrze, upewniam się. O, coś tutaj mam zabezpieczyć, nawet nie zauważyłem. Ślepy jestem. Dobra, możemy się skampić tutaj, jakby ktoś przyszedł, ale nie wydaje mi się. Chociaż ktoś tam do mnie strzelał rzeczywiście. Powinienem w ogóle mniej mówić chyba, nie? Po pierwsze bardziej się skupić na rozgrywce, po drugie na słuchaniu gry. Dobry w ogóle pomysł. Dobra, no elegancko.
Objective accomplished. Recon intel secured.
Rakietka. Ostatnio znowu piąte miejsce zająłem offline, także... Czy offline? No poza nagrywką, także w ogóle... Wow! No gdzieś tu się strzelają. Słyszę ich generalnie na west, czyli na zachodzie. Bardzo kozackie oczywiście, jak w każdym trybie Battle Royale są tu oczywiście snajperki, ale tym bardziej są kozackie, że w Call of Duty to rzeczywiście ma sens. Te snajperki idzie trafić tymi snajperkami. Tam są generalnie.
There! I've got movement.
Snajperek to raczej im nie zagrozimy na razie. <clears throat> Ale kierowałbym się w tamtym kierunku. Czemu by nie? Moi teammateci są w miarę ogarnięci, że idą za mną, bo często jest tak, że to są po prostu dwie osoby. I one siedzą na Discordzie i po prostu robią zupełnie jakieś dziwne rzeczy. Muszę za nimi biegać. A tu jest inaczej, bo oni biegają za mną, o to chodzi. O to chodzi w tej grze. Dobra, M trzynaście, my mamy tutaj M P siedem, ale M trzynaście używa tego samego, tej samej amunicji co lekkie karabiny maszynowe, bo zauważyłem to w ogóle. Więc jakby
There! I've got movement.
warto nosić karabin szturmowy, czy, czy właśnie lekki karabin maszynowy. A, a poza tym jakąś snajperę, wyrzutnię. Dzień dobry, kolego. Chcesz się pokazać? Nie mam żadnego granatu, cholera, akurat. Aż!
There! I've got movement.
Przed sobie. A leży, elegancko. Co on tu miał? O właśnie, ma jakiegoś fala. On jest trochę bardziej zasięgowy aniżeli moja M P siedem. E, zamienię za M P siedem. Właśnie, on ma lunetę. Co prawda ta sama amunicja co do lekkiego karabinu maszynowego. Ale kurde, no mówię, no lunety w tej grze są nieprzecenione.
Ta mapa jest naprawdę olbrzymia. Można wejść do każdego budynku praktycznie. Karabin snajperski tutaj naprawdę robi robotę. W ogóle jeżeli chciałbyś zagrać ze mną, bo tak jak mówię, nie mam znajomych w ogóle, którzy by w to grali i, i, i na YouTube to wstawić, to zachęcam do napisania na maila swojego niku albo jakiś inny sposób dogadania się. To będzie mi bardzo przyjemnie, myślę, że tobie też. Będziesz mógł pochwalić się mamie, że jesteś na YouTubie. Znanego youtubera, który ma dwadzieścia trzy subskrypcje. Dzień dobry. Myślę, że to, że to, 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 to się szanuje. To się szanuje generalnie w świecie. I tak należy żyć. To była skrzynka, kurde, nie mogłem jej znaleźć. Gdzieś jest pewnie wejście na górę tam. Jestem cipa straszna i nie znalazłem. O, przeklnąłem, przepraszam. Koledzy, weźcie się, pokażcie. O, jeszcze jeden pancerz mogę sobie włożyłem. Gdzie? Mordy tam? Dobra, nice. O, rzeczywiście. Doleciały ciski. Trzeba się przejść, panowie, bo tak to, to możemy sobie tam stać generalnie. Też z tego, co, co się orientuję, to właśnie w Battle Royale powinno się zostawać na tej zewnętrznej strefie. A ja nigdy jakimś turbograczem Battle Royale nie byłem. Z tego względu, że strasznie długo trwało wejście do lobby, wiecie, zespadochronowanie się, znalezienie ekwipunku. Potem najczęściej jedna styczność z przeciwnikiem i, i przegrywasz grę, bo tak jak mówię, ja znajomych nie miałem, a nawet jak miałem znajomych, którzy grali w Battle Royale, to byli tak beznadziejni, że nie dało się nic, nic z nimi zrobić. I od razu żeśmy przegrywali przy pierwszej potyczce, więc no, gra polegała generalnie na tym, że leciałem na spadochronie, znajdowałem broń. Najczęściej oczywiście. Są w tych hangarach, nie ukrywam. Kurde, nie mamy żadnego pojazdu, to jest bardzo cienkie. To jest pas startowy, czyli pusta przestrzeń, na której możemy zostać bardzo łatwo zestrzeleni. To jest niefajne. Tego nie popieram. Trzeba się jak najszybciej przemieścić. Najlepiej do tego okrągłego, ale to też nie jest złe. Tam jest jakaś ciężarówka po lewej, widzę na minimapie. To nie widzę. Oj, helikopter. Weźmy sobie Mausera na bliski kontakt. Jeżeli lekki karabin maszynowy może być na bliski kontakt, to właśnie w ten sposób. Oni pewnie tam się tłuką, wiecie?
There! I've got. I'll take the wheel.
Nie, wy nie chcecie jechać, no dobrze. Dobrze.
Nie wiem, czy helikopterem nie będzie korzystniej, bo tak przekalkulowałem to.
Piloting.
Ziomki, nie chcecie? Ziomki. Helikopterek. Nie. Kurna, no nie chcę tam sam lecieć do cholery. Rozwalam. Nieźle, nieźle. O, gdzie jest zrzut uzbrojenia? Tam jest. Fantastycznie. Zrobiłem sobie w ogóle klasę właśnie na ważony tryb. E, akacza. Z kontrolą odrzutu i tak dalej, także to jest... To jest na propsie. Wymienię sobie tylko na fala. Tam gdzieś kurde nawalał już ktoś. Z tamtej strony. Tam jest ktoś, dobra. Elegancko. Jeszcze nie miałem przyjemności skorzystać z tego kałacha, także zobaczymy, jak on się będzie sprawował. Dobra, <clears throat> elegancko. Mamy typiarzy, tam jest drugi. Nawet trzeci. Serio, nie zginął. Dwa strzały jeszcze dostał, jak był powalony i nie zginął.
There! I've got movement.
To nie fajnie, to nie fajnie. To się nie szanuje moim zdaniem. Jedna płyta niestety nam nie uzupełni pancerza, więc drugą będzie trzeba. Dobra, lecimy do naszego typa, który się tam postanowił wpierniczyć i zginąć.
Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
O? Serio? Drugi był. No nice. Bo jednemu zbiłem pancerz i tak myślę, dobra, to jak strzelę go jeszcze ze dwa razy, to wystarczy, nie? A to się pokazał drugi. Okej, nice. No to gułag, panowie i panie.
Gulag now. Fight to earn redeployment.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co tam, w kogo rzucacie kamieniami, co? Ziomeczki. Właśnie, bo tu jeszcze kamieniami <laughs> można rzucać, to jest prześmieszne. Jak dostanie typ, to mu się robi tak, jakby dostał pocisk od przeciwnika.
Fight's kicking off. You can always have a go at these bastards.
Bardzo niefajne, bardzo mi się to nie podoba.
Give them some choice words.
Nie no, spoko. Nie, naprawdę ten gułag jest fantastyczny.
Smash their mugs and stuff.
To jest tak ekstra pomysł na przedłużenie tego Battle Royale'a. Moim zdaniem naprawdę strzał w dziesiątkę.
Fight's kicking off.
Co tam, ziomeczki?
You're up next, mate.
Mój teammate się bije i został pokonany.
Be advised, your teammate got their ass kicked. They're R T B at this time.
No kto by pomyślał. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Generalnie zauważyłem, że tu są tylko pistolety, co jest dosyć smutną informacją, tak mi się wydaje. Kamieniami we mnie rzucałem gnoje.
You got your ass kicked in that one.
Kuszony byłem.
Sending you back to base.
No nic, jak widzicie, przegrałem.
Your team can still buy you back if they have the cash.
Jestem prosem, który przegrywa generalnie non-stop, także... No wstyd trochę, wiem. No cóż. O nie, czy to Damaskus? Czy to skórka Damaszek? Czy kolega ma wszystko złote?
No nieźle. Ciekawe, kogo wskrzesi. Pewnie swojego kolegę, bo to jego kolega pewnie. Te. <clears throat> Niestety. Zobaczmy, jak sobie kolega poradzi. Ładnie celuje w ziemię, to prawda. Bardzo ładna tekstura na ziemi. Tak, myślę, że stanie plecami do otwartej przestrzeni, na której się znajdujesz, to, to też świetny pomysł. Nie macie tyle hajsu, żeby mnie odrodzić chyba, bo to cztery i pół kafla kosztuje, z tego co kojarzę. Więc panowie, jakbyście weszli do hangaru na przykład i mogli podnieść monetki jakieś czy coś, to by było spoko. A, już nie zdążycie i tak, no to fantastycznie.
No, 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 no.
Koledzy generalnie ślepi są, bo nie chciałem się odzywać, żeby to przyciąć potem w materiale do montowania ich podróż przez, przez lotnisko, ale <laughs> kolega dosłownie naprzeciwko siebie widział, jak dwóch typów wchodzi po schodach i, i nie zareagował, także bardzo fajnie. Drugi typ zamiast mnie wskrzesić, gdyż ma pieniędzy na to, albo uciec przed całą drużyną, bo tak samo nie widzi w ogóle typa po lewej. Co się dzieje? Dlaczego? No dobrze, no dobrze, ale jeden się dało, udało mu się wygrać wolność, więc zobaczymy, co zrobi, bo znowu będzie musiał wskrzeszać nas. Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Znowu pewnie przytnę jego podróż, ale no, kolega nie wiem, jak tego Damaskusa odblokował. Pewnie tylko na shipmencie grał i kampił na, na spawnie ze wszystkimi brońmi. No, no nic, bywa i tak. No, kolega będzie uderzał w przeciwników. Bardzo ładnie po nogach strzela. Ogranicza przeciwnikowi możliwość ruchu. Ale tylko że nie zauważył, że idzie za nim mgła, czy pył toksyczny, czy cokolwiek, trucizna. No nieźle, kolego, no nieźle, no nieźle ci poszło. Gratuluję generalnie. Bardzo ładnie. Jest, jestem dumny z ciebie. Ups, ja to chciałem zrobić. No dobra, no to lecimy w następną gierę. Alright, dostaliśmy się do lobby. Sprawdźmy się w boju. W sroju chyba. Kurde. Panie, skąd pan do mnie strzela? Dawaj, ziomek. Jak mężczyzna z mężczyzną.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
No nieźle, no to, no to była bitka. No to była bitka, słuchajcie. To było niezłe. Było warte zobaczenia. Mam nadzieję, że nie żałujecie straconych dziesięciu sekund, jak to oglądaliście, nawet dwudziestu. Dobra, sprawdźmy, gdzie możemy polecieć. E, military base, military base, cokolwiek. Kolega się zgadza, czy się nie zgadza, nie wiadomo. Rozumiem. Idziemy w trzy różne, różne miejsca. Nie, no mi pasuje generalnie. Nie za wcześnie się troszeczkę zdropiliście, moi koledzy. Zależy, gdzie polecą, bo jak polecą na ten swój wskaźnik żółty, to może być różnie. O, jak robicie coś takiego, to mi się wydaje, że dalej dolatujecie, aniżeli gdybyście lecieli cały czas na, na tym.
A na tym zwykłym latanku. Kurde, ile tu jest ludzi, ja pierniczę. Dobra, idziemy tu. Pójdę do tego hangaru. Zobaczymy. No, halo. Elegancko. No, kolego. Powodzenia, powodzenia generalnie z tym pistolecikiem, z trafieniem mnie. O, maska przeciwgazowa, wow. To dobre, to dobre. Już nic więcej nie ma, serio? Taka super baza militarna i nic więcej. Bardzo niedobrze. Trafimy z shotguna typiarza. Ile razy musisz dostać? Zwykle ja to raz dostaję z tego shotguna i umieram.
That's good.
Tu kolega przetrwał trzy strzały, znaczy no dwa. Sobie Claymora możemy nawet postawić.
Setting a claymore.
Czemu by nie? Cały pancerz mi zbił. Tak. Dobra, co to jest? M P siedem. Bardzo ładnie. R P G niekoniecznie. Dobrze pamiętać, że tu jest R P G. Jakby co. Ale tutaj raczej nie ma pojazdów opancerzonych i tylko helikoptery i jakieś tam ciężarówki. Nie ukrywam, że R P G na to całkiem przyjaźnie działa.
On my way.
Ma. Skrzyneczko. Teraz się przebić do strzelających. Chyba na tej wieży są albo pod nią.
Lone high caliber.
Bounty target has been marked. Kill 'em.
To nie pomogę ci, kolego. Tak, nie pomogę ci? No nie pomogę. W ogóle nie mam kalibru. O, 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 halo, proszę mi dać tę tarczę, dziękuję. Można sobie amunicję uzupełnić, więc polecam.
Moving. There! I've got movement.
Był kolega, dobra. Czajmy go. Kolega się rozpłynął w powietrzu, no spoko. Planujemy kontrakt, okej, nieważne.
Bounty target is down.
O, nie mam amunicji.
Well done.
Przydało się uzupełnić. Ciekawe, czy będę mógł drugi raz uzupełnić amunicję. Spoko. Dobry aim. O serio, typie, skądże? Stamtąd, ja pierniczę. Ja uwielbiam dostawać od pleców. Pomoże mi ktoś, czy nie bardzo?
Shit, moving.
Kolega ma mnie w dupie. Generalnie. Fantastycznie. No to gułag. E, frajer zginął se. Masz kamieniem, mordo.
Listen up, soldier.
Dobra, lecimy w tego gułaga.
Win here and you return to the front line.
O nie, magnumka. Czemu magnumka?
But if you lose, you're done.
Czemu magnumka?
Time to earn your freedom, soldier.
Magnumki nie da się nic trafić.
Stunner out!
Dobra, dostał. Za dziewięć. Nice.
Your ass kicked in that one.
<clears throat>
Back to base. Your team can still buy you back if they have to back.
Dobra, myślę, że nie ma co na nich czekać. Lecimy w następnego Battle Royale'a. Ej, wstyd, nie? Jak się samemu gra, to jest taki wstyd, bo nie ma żadnego zgrania. Nikt nikogo nie osłania, ani nic. Się lata, kurde, jak debil i się dostaje od pleców. Jakiegoś M P siedem, nie ma się gdzie schować. Albo jest się typowym dozem i się umiera na gułagu.
Holding for deployment.
No więc ponownie jesteśmy zdeployowani przed lobby.
Now's a good time to warm up.
Ale spoko nawet jest to lobby, bo tu się można zabijać, a w tych wszystkich Fortnite'ach i tak dalej to nie szło się nawet zabijać. A tu sojusznik akurat. Dzień dobry kolega, jak tam się spadało na spadochronie? A to mój X D, he, śmiesznie. Kolega był na dachu. No sponio, sponio. Dulo. Że uda nam się tu wejść? Nie da się wejść? Serio?
Enough practice.
Da się.
Time for the real thing.
Elegancko, ale już zabity. No dobra. Sprawdźmy, jak teraz nam pójdzie. Gdzie się możemy zdropić?
Got gas closing in fast.
Możemy się tu zdropić, gdzie kolega,
Get to the safe zone.
Cancel my last.
gdzie kolega pokazuje bardzo ładnie. Jest to dobra decyzja taktyczna. Jestem jej fanem. What a shit circle. De facto, de facto tak, de facto się zgadzam. De facto bardzo małe kółko. Nawet nie obejmuje połowy mapy. A nie, halo, nie chciałem tego robić. Typowy Seba opuszcza grę, no nie. Nie można grać bez typowego Seby, co to ma znaczyć tutaj? Halo. Dobra, elegancko. O, zginąłem, to jednak się da. O, to nice. No to, to dobra robota do... No to nieźle, jeszcze się do ciężarówki wpakowałem. Ja byłem przekonany, że zawsze się otworzy ten spadochron. Eee, zanim dotkniemy podłoża.
I'm off this way.
Czy mnie kolega podniesie. Wezwać pomoc, tab. Ale nic to nie robi. Dobra, chyba, chyba nie podniesie. Chyba idziemy do gułagu. Ja pierniczę. Dobrze mi poszło, dobrze mi poszło.
Fight to earn redeployment.
E, szanuję. Bardzo szanuję. Niebiścian. Jebcie w ryj. Jebcie w ryj.
The fight's begun. Get yourself sorted. You're up next.
O, Koala, nasz teammate. Masz go po lewej, ziomek.
Teammate got a proper sorting.
Kolega, Koala przegrał jak zwykle.
We're sending them home.
Ciekawe, jak mi pójdzie. Czy tym razem wygram?
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here.
Pewnie nie. Pewnie nie.
Time to earn your freedom, soldier.
Nie no, elegancko nawet. Od plecków kolegę wzięliśmy. Kto by się spodziewał? Ja nie. Mamy tam coś do zabezpieczenia z kontraktu. Polecimy do naszego Angel of Death.
There! I've got movement.
Że tam jest kolega, kurde mol. Spierniczyć tutaj, jakąś broń znaleźć przede wszystkim. Nic to oczywiście nie będzie dla mnie. Fantastycznie, nawet strzelby nie dostanę. Elegancko. To jest to. O, tu jest coś. Elegancko. pięćdziesiąt naboi, nie za dużo, nie za dużo, ale może starczy. No, pokaż się, pokaż się. Nice, nawet ja zabiłem go. <clears throat> Gdzie mój kolega? On był ze mną tam. A on też zginął. I was blocked. To nie moja wina, jak zwykle. Ech, ajajajajaj, dlatego nie lubię Battle Royale, no. Lecimy jeszcze raz. Okej, jestem bardzo ciekawy, czy tym razem zajmę jakiekolwiek dobre miejsce. Co tam, ziomku? Nie chcesz się ze mną już strzelać? O, teraz inni się chcieli ze mną strzelać. No nic. Skąd mnie kolega zabił? Z ulicy. Tak, tak myślałem. Tak myślałem. No nic. Bywa i tak. Jak to się mówi, po, do trzech razy sztuka. Po trzech razy sztu, sztuki już nie ma, ale, ale też jest fajnie. Dobra, możemy lecieć, wydaje mi się. Jeszcze nie mam żadnego wyczucia, kiedy tam wyskakiwać z samolotu, ani nic takiego. No i wydaje mi się, że całkiem dalej dolatujemy, jeżeli tak robimy z tym spadochronem, niż ci koledzy. I wydaje mi się, że szybciej trochę. No, tak w miarę w sumie niewiele dalej, ale się opłaca moim zdaniem. Dobra, nice, jakaś broń, elegancko. Ktoś tu się zdropił obok mnie. Dzień dobry, kolego. Dobra, nice. No, tam jest drugi. Podniesiemy co moje. Przeładujmy co się da. Nice, nóż do rzucania. Może trafię typa. Ciekawe, czy też zabija na raz ten nóż do rzucania, czy nie? Nie mam pancerza, to jest bardzo niedobre. To jest bardzo niedobre. Ale ten typiarz chyba mnie nie goni, ani nic. Jest pancerz, elegancko. No, halo. Dobra. Jeden, bo jeden, ale jest.
Martwa cisza? Wezmę. Nie. Za dużo mi to nie da. No nie, halo, wyrzuciłem broń. No trudno. Nie chce mi się cofać po ten sam karabin, który mam. Pysiak. Co tam, kolego? Pokaż się. To nasz tak hałasuje.
Thermite out.
Co tam, kolego? Frajer. Mam
All right, I've got you.
nadzieję, że nikt nie dobiegnie w międzyczasie. To nie, dobra, nice. Jest bardzo fajne, że też awansujemy wszystkie bronie, które, których używamy w międzyczasie. O, ktoś biegnie. Nie jeden.
There, I've got movement.
Nie mam zbroi, cholera. Się musimy tu okopać. Czy to jest Semtex? Nie, to wabik był. Dobra, nice. Nice. Jeszcze jeden był tam po prawej, widziałem. Aj, kurde, dostał heada, ale niestety nie wyszło. A to by było ładne, trzech załatwić. Pancerz mu zbiłem, ale...
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Ale wreszcie coś się zadziało. To mi się podobało, to już było fajne.
Practice your aim while you wait.
To już było spoko.
Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads.
I to mnie zachęca do tego, żeby grać dalej.
So is a well-placed stun.
Takie sytuacje właśnie. To było naprawdę spoko.
Fight started.
Jak szczury żeśmy byli obici, znaczy przybici do ściany w jakimś garażu.
You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line.
Udało się wyjść.
But if you lose, you're done here.
Kolega niestety poległ. Dobra, zobaczmy, jak Gułagu pójdzie.
You're up, soldier.
Siema, typie. A, no tak, ja ginę na heada, no tak, zapomniałem.
Sending you back to base.
Serio trafił mnie w heada, czy tak zupełnie po...
Fought hard out there. Return to base for debrief.
na farta? No... Tak trochę na farta, bo chyba kup- kucnąłem w tym momencie i mu się podłożyłem po prostu pod pocisk. No nic, mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zachęciłem was do koda, do Battle Royale'a. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że subskrybujecie, że zostawiliście łapę w górę i mam nadzieję, że widzimy się na następnym odcinku. Dzięki wielkie. Dozo.